Podoba studiowanie w Bardzo nam się podoba, a dzisiejsza impreza jest najlepsza ze wszystkich do tej pory. Wszyscy się bawimy super. Zapraszamy na studia, jest naprawdę fajnie. Naprawdę dobrze się bawimy. Bardzo dziękuję za zaproszenie i świetnie, jak zawsze, świetnie. Porównując do naszego roku, jest moim zdaniem o wiele bardziej lepiej zorganizowane. Na razie moje wszystkie oczekiwania uczelnia spełniła, więc super atmosfera. No co mogę więcej powiedzieć? A dlaczego WSHIU? Naprawdę super atmosfera, naprawdę da się dogadać z wykładowcami, z władzami uczelni. No i co mogę więcej do no, Polecam każdemu, kto jest zainteresowany, naprawdę. Akademia Nauk Stosowanych WSHIU jest... Super i zachęcam każdego, kto jest zainteresowany. Dobry wieczór! Dlaczego WSKU? Dobry wieczór, bo uważam, że to najlepsza prywatna uczenia w Poznaniu. Jak się Pan bawi dzisiaj na imprezie? Świetnie, uważam, że z roku na rok poziom imprez jest coraz lepszy. Super, dziękuję Panu bardzo. Ja Te też dziękuję. na innej uczelni? Nie wyobrażam sobie tego. Poznałem dużo ludzi. Tak. Naprawdę. No, czyli krótko mówiąc, na tą obecną chwilę jestem bardzo zadowolony. A jeżeli mówimy nawet wstecz, o trzech lat, no to spędziłem i cieszę się z tego. Jak się bawisz? A, dobrze się bawię. A dlaczego w Szkoła daje duże możliwości dla sukcesu i dla rozwoju. Dla obcokrajowców też, nie? Tak, dokładnie. I'm sorry, I'm sorry. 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 I'm prezes! Rozrywkowa! i